Było drogo, jest drożej, a gdyby stopniować, to można powiedzieć, najdrożej dopiero będzie, ponieważ w tej chwili w żaden sposób ta inflacja, którą mamy w Polsce dzisiaj około 6%, nie jest skutecznie hamowana przez rząd. Co najgorsze, odkryliśmy jako opozycja, że rządowi jest to na rękę, ministrowi finansów, prezesowi NBP, ponieważ dzięki temu, że Polacy płacą więcej za swoje zakupy, wpływa więcej podatków do budżetu państwa i niestety w wyniku tego zjawiska nie ma woli politycznej do tego, żeby Polacy przestali płacić astronomiczne 6 zł za paliwo czy 5 zł za kilo pietruszki. Przygotowaliśmy dzisiaj taką listę zakupów. Robimy te same zakupy w całej Polsce. Ten mały koszyk, który mieści się za moimi plecami, to jest dzisiaj 88 zł i 10 groszy. Na co to wystarczy przeciętnej polskiej rodzinie? Na zupę pomidorową, chleb z masłem i jajko na twardo. To zdecydowanie za mało. Dlatego uważamy, że postępując tą ścieżką wzrostu kosztów przede wszystkim po stronie przedsiębiorców, a dowiedzieliśmy się dzisiaj rano przed tą konferencją, że sama mąka podrożeje o 50% i to już jest faktem, co wiąże się na przykład z tym, że za niedługo będą Państwo kupować pączka po 4 zł. Powoduje to wszystko, że w naszych portfelach pozostaje coraz mniej pieniędzy. Dlatego również nie zgadzam się z tą polityką rządu, która prowadzi do niekontrolowanej emisji pieniądza. W tej chwili wydaje się, że za niedługo doczekamy się po prostu banknotu 1000 zł, bo tyle będziemy musieli zabrać ze sobą na podstawowe produkty spożywcze. A bohaterem dzisiejszej konferencji, drodzy Państwo, jest ten oto litr oleju. Mamy na niego paragon, kosztował 9 zł 99 groszy i to jest cena dnia za litr oleju do smażenia frytek z ziemniaka. W czym jest problem? W tym, że ta cena zmieni się do końca roku z tego względu, że wszyscy sklepikarze, cała branża nie jest tylko pod presją drożejącego paliwa, gazu, ale również pod presją wzrosnących kosztów, m.in. klina podatkowego, kosztów najmu, kosztów pracowniczych, więc drożyzna w żaden sposób nie jest odzwierciedleniem również wzrostu wynagrodzeń Polaków. Dlatego, że zostawiając coraz więcej pieniędzy na nasze zakupy spożywcze, de facto jesteśmy zmuszani do kupowania gorszej jakości produktów i obniżania naszej jakości życia. Na to ze strony Nowoczesnej nie ma zgody. Dlatego apelujemy, drogi panie premierze, zerknij pan na ten paragon. Zrób pan zakupy do takiego koszyka, bo za te 88 zł i 10 groszy większy koszyk naprawdę nie jest potrzebny. I można się z tego przekonać, jakie są realne koszty konsumpcji życia polskich rodzin, które dzisiaj są po prostu astronomicznie wysokie.